Kochani, witam Was serdecznie i z tego miejsca chciałam Was zaprosić na mój nowy warsztat dotyczący uzdrowienia rany matki, rany ojca, czyli tych ran z dzieciństwa, które praktycznie u każdego są w mniejszym lub większym stopniu. I jeżeli nie wychodzi Ci ogólnie w życiu, jeżeli nie wychodzi Ci w związkach, jeżeli uciekają Ci pieniądze, nie możesz więcej zarabiać, cały czas masz podgórkę w pracy i cały czas masz jakieś problemy życiowe, to klucz do rozwiązania tych problemów jest właśnie w dzieciństwie i w tych ranach, które nosisz. I warsztat będzie 17 listopada, to jest piątek. O godzinie 19 będzie trwał około 2 godzinek, to jest pierwsza część. Druga część to jest 26 listopada, niedziela o godzinie 17 będzie trwał godzinkę. Wszystko odbywa się na platformie Zoom i po spotkaniu dostajecie linki do tych warsztatów, do tych materiałów, które będą dostępne dla Was przez miesiąc, więc będzie można sobie powtarzać cały materiał i powtarzać medytację, więc dla osób, które na przykład w danym momencie nie mogą być na tym spotkaniu naszym na Zoomie, mogą sobie to otworzyć później. Cena przedsprzedaży do 7.11, czyli do 7 listopada to jest 180 zł, a potem jest cena standardowa 220 zł. Miejsca są ograniczone, więc polecam zapisywać się już. czytaniadladuszy@gmail.com. Adres jest również w opisie filmiku. Pozdrawiam cieplutko, buziaczki, papa.